Czasami jest tak, że życie nas stawia w takiej sytuacji, że w życiu nie ma czasu na bycie dzieckiem, tak? I ja nie zgadzam się z tym, że potem my, kiedy dorastamy, to potrzebujemy dużo starszych ludzi, którzy zaj- po prostu zajmą się nami, bo, no bo po to młode kobiety wiążą się z dużo starszymi mężczyznami albo dużo starsi mężczyźni się im podobają, dlatego że potrzebują tej troski, miłości, bycia zaopiekowanymi właśnie przez kogoś, bo w dzieciństwie nie były, bo musiały szybko dorastać albo najzwyczajniej w świecie tej troski nie było. Niestety nie jest to kierunek takiego, ja bym powiedziała, wychodzenia do wolności. Nie jest to kierunek ym, zdrowienia w takich miejscach. To, co daje nam rzeczywiste zdrowie, to ym, wychodzenie i podejmowanie tych zadań, które, które powinniśmy podejmować w życiu, a nie szukanie nadrobienia tego, co było kiedyś. Nie da się nadrobić. Nie ma takiej możliwości, nie? A znowu stać się takim niepartnerem życiowym. Ja mnóstwo takich małżeństw spotykam na swojej drodze, gdzie po prostu, i tu pewno będzie burza, jak to wszystko powiem, że po prostu kobiety zachowują się jak łajzy takie, wiecie, że po prostu wszystko trzeba wokół niej zrobić, wszystko trzeba podać, trzeba ją kochać. Ona nie ma żadnej inicjatywy, nic nie może, jedyne co może, to przeżywać. Przeżywać, że on jej nie kocha tak, jak ona by chciała, w takim miejscu, jak ona by chciała i w taką stronę, jak ona by chciała, tak? Więc to jest zawsze zły kierunek, tak? Dobrym kierunkiem jest szukać takiego zdrowia, szukać takiej myśli, dlaczego ja mam takie potrzeby, zastanawiać się nad sobą, mieć taką autorefleksję, dlaczego ja mam taką potrzebę i dlaczego ja szukam kogoś, kto po prostu mnie ogarnie, tak? Nigdy to nie będą szczęśliwe związki, bo w szczęśliwym związku dwie osoby muszą być dojrzałe, działać razem, partnersko, a nie jedno bierze na plecy, drugiej niesie. Jedno robi wszystko i utrzymuje, zajmuje się, opiekuje się drugim, nie? To nigdy nie jest dobre i zawsze kończy się źle. I tu nie ma historii, że skończy się dobrze. Więc o tak, zdrowiej. Zastanawiaj się nad sobą, rozmawiaj na ten temat, dojrzewaj. Chciej stać się osobą taką sprawczą, samowystarczalną. Będziesz czuła się wspaniale. To ci gwarantuję. Pozdrawiam.